Jest jedna rzecz, którą najciężej znaleźć w życiu. I nie jest to praca, nie jest to godność i szacunek do siebie, bo to dla niektórych jest nieosiągalne. Nie jest to też Ronaldinho Gaucho, który jest tutaj, w rogu. Ale jak pewnie widzicie w tytule, najciężej jest znaleźć miłość. Tak, tak, najciężej jest znaleźć miłość. I jakie jest najgorsze miejsce do szukania miłości? Tinder i więzienie. Ale Tinder chyba gorszy. Dobra, już słyszę te głosy wzburzonych i zdenerwowanych ludzi, którzy mówią:
Ej, moi znajomi poznali się na Tinderze i teraz są po ślubie.
jest taka szansa, ale nie dla ciebie. Dzisiaj na tablicę weźmiemy dwa twory. Jeden już przytaczany wcześniej, czyli Tinder, i jeden stosunkowo nowy, czyli Facebook Randki. Na poczet dzisiejszego odcinka przygotowałem dwie postaci, które będą nam służyły jako takie króliki doświadczalne. Pierwszą osobą jest Agnieszka. Jessica. Jest Jessica. Pierwszą osobą jest Agnieszka. Jessica. Jessica lubi podróże, herbatę, czytanie, zakupy i muzykę. Jej opis to ekstrawertyk i introwertyk w jednym, wolę książkę niż film i jedzenie zamiast spania. Wygląda mniej więcej tak, czyli dobrze. Drugą osobą jest Michał. Michał ma dwadzieścia pięć lat, lubi podróżować, uprawiać sport i dobrze zjeść. Jest z Poznania, ma metr osiemdziesiąt sześć i tak dalej, i tak dalej. Obie osoby zostały stworzone i na Facebook Randki, i na Tinderze. Te cztery konta będą aktywne przez dwa, może nawet trzy dni. Po tych trzech dniach sprawdzimy, na którym serwisie dana osoba uzyska więcej polubień i dopasowań. Ja oczywiście będę y, swipe'ował wszystkich w prawo, czyli u was tam, tam. Moje też prawo, a wasze prawo. Reasumując, który serwis będzie miał więcej dopasowań, wygrywa. I jeszcze jedno, w sumie bardzo ważne. Szukamy w okolicach Poznania i bodajże okręgu pięćdziesięciu kilometrów dookoła. Jeśli chodzi o wiek, przedział jest od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat. To, co można zauważyć, konto Jessiki zaraz po stworzeniu tak naprawdę ma już ponad dziewięćdziesiąt dziewięć lajków. Dla kontrastu konto Michała na Facebook Randki ma tylko pięć. Czy to znaczy, że Facebook Randki jest dużo gorsze od Tindera? Nie, po prostu dziewczyny na Tinderach i innych portalach randkowych zazwyczaj mają kilkaset lajków w ciągu jednego dnia. U facetów tak to nie wygląda.
No chyba że jesteś gigaczadem, no to wtedy wygląda to nadal nie tak jak u dziewczyn, ale trochę lepiej niż u zwykłych facetów. Zaakceptuj to. Celowo nie pokazuję wam Facebook randki Jessiki i Tindera Michała, bo nie chcę, żebyście przedwcześnie typowali już zwycięzcę. Ale jeśli chcecie, napiszcie w komentarzu. A ja się biorę za swipe'owanie. Skoro teraz i tak w sumie tylko swipe'uję, to może opowiem wam troszkę o algorytmie Tindera, a raczej o tym, co sprawia, że po pewnym czasie nie jesteśmy pokazywani wcale, albo wręcz przeciwnie, jesteśmy pokazywani cały czas.
Algorytm Tindera opiera się dość mocno na takim turniejowo-szachowym systemie. Tak? Czyli na początku każdy z graczy ma sto punktów i teraz za przegraną masz, dajmy na to, minus dziesięć punktów, a za wygraną plus dziesięć punktów. Jako że ty na starcie masz te powiedzmy sto punktów, no to od tego jest liczona twoja siła, twoja wartość na Tinderze, jakkolwiek to brzmi. Dostaniesz pięć swipe'ów w prawo, tak? Czyli pięć razy wygrałeś i twój score wynosi sto pięćdziesiąt, tak? Bo to już jesteś o wiele więcej warty niż gracz, który ma sto punktów. Przez to twoje głosy analogicznie też są warte więcej niż te dziesięć punktów od gracza, który ma sto punktów.
Okej, zrozumiale?
W skrócie, każdy użytkownik może komuś dać punkty lub te punkty zabrać. Im więcej sam masz punktów, tym więcej punktów możesz dać osobie, której dasz tak lub nie. No jak się pewnie domyślacie,
Jeśli masz wystarczająco mało punktów, no to pewnie nie pokażesz się już nikomu. A jeśli masz wystarczająco dużo, to jesteś cały czas gdzieś tam na topie i co chwilę masz nowe pary. Smutne, co? Być może. Więc takim ostatecznym rozwiązaniem, jak po prostu mieć bardzo dużo dopasowań, to dużo ludzi musi was lajkować. Tyle. I niech ludzie nie dają ci w lewo. Lewo. Moje lewo. Znaczy moje lewo.
Dobra, teraz przejdziemy do Facebook randki, do, na konto Michała. Tam to wygląda troszkę inaczej niż na Tinderze, bo tam od razu widać, że ktoś cię polubił, czyli teoretycznie już to zwiększa ci szanse. Jako że Tinder ma już swoje lata, a jego twórcy nie boją się spieniężać tej aplikacji, to wprowadzono Tinder Gold i reklamy. Jak nie trudno się domyślić, osobie, która nie płaci, jest dużo trudniej niż osobie, która wykupi jakiś tam abonament i ma x nowych możliwości, które, by the way, w Facebooku teraz są na razie za darmo.
I to jest największa zaleta Facebooka, ponieważ po pierwsze jest darmowy, po drugie nie obcina ci zasięgów, tak? Czyli nie ma tego algorytmu, który wkłada cię gdzieś, gdzieś tam na sam dół. A po trzecie, a po trzecie teoretycznie powinno tam być więcej osób, bo na Facebooku jest więcej ludzi niż na Tinderze. Ok, to było na tyle z pierwszego dnia. Teraz tak naprawdę przez dwa dni będę zajmował się tylko swipe'owaniem na Tinderze i na Facebook Randki na czterech kontach i widzimy się za dwa dni na efektach. No hej, nastała wiekopomna chwila, bo właśnie teraz przechodzimy do podsumowania. Zaczniemy od Michała. Michał, jak się możecie spodziewać, ma O wiele mniej dopasowań niż Jessica, no ale myślę, że każdy się tego spodziewał, a zwłaszcza ja. Konto na Tinderze na ten moment ma sto dwadzieścia dziewięć par. Czy to dużo, czy mało? Ciężko powiedzieć. Jeśli chodzi o ilość wiadomości, też ich jest troszkę, ale na pewno nie tyle co u Jessiki. I już jesteśmy na Facebook Randki. Michał ma około sto pięćdziesiąt siedem par. Na Facebook Randki liczone są tylko nowe pary, dlatego przyjmijmy, że jest to sto sześćdziesiąt dopasowań. No i jesteśmy na koncie naszej głównej gwiazdy, czyli Jessiki. Tak samo jak u Michała zaczynamy od Tindera. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt par. Wow! Jeśli mam być szczery, to przez większość czasu swajpowanie na koncie Jessiki wyglądało mniej więcej tak. Zupełnie inaczej niż to wyglądało u Michała, także wybaczcie, chłopcy. Jako że mamy już kwotę całkowitą, jaką osiągnął Tinder, przejdziemy teraz do Facebook randki Jessiki. I tu pojawia się mały szkopuł, bo niestety, ale Facebook randki nie zlicza dopasowań, które są u niej, więc muszę to policzyć ręcznie, a już Wam mówię, że jest tego dużo.
Dodatkowym problemem jest to, że tak naprawdę u Jessiki cały czas liczba lajków wzrasta. Te polubienia po prostu się nie kończą. Cały czas mam trzydzieści plus polubień. Ja choćbym bardzo chciał, nie jestem w stanie wszystkich jakby zaserduszkować. Więc tak naprawdę wszystko wyjaśni się dość ręcznie i zdalnie, bo będę musiał to wszystko policzyć.
A te liczenie zacznę teraz. No siema, yy, taka szybka informacja. Okazało się, że Facebook Randki nie zezwala na to, żeby nagrywać ten ekran, w którym są dopasowania, a co za tym idzie, w trakcie liczenia musiałbym Wam wstawić yy, czarny prostokąt, więc będziecie musieli mi po prostu uwierzyć na słowo, że było tyle dopasowań, yy, ile pokazałem. Dzięki.
Dobra, wiecie co, ja policzę to wszystko poza kamerą. Ostatecznie podam ten wynik, który gdzieś mi tam wyjdzie, bo tego jest no, troszkę dużo.
Także widzimy się na wynikach końcowych.
Żeby was nie skłamać, zajęło mi to około czterdziestu pięciu minut. Oh. Porównując wyniki Michała do Jessiki, to tak naprawdę Michała nie ma, nie istnieje. Dodatkowo cały czas dostaję nowe powiadomienia o nowych parach. To się nie kończy. Pomyślcie, jakie to jest przerażające, że jesteście jedną z prawie dwóch tysięcy osób na liście jakiejś dziewczyny. Albo na liście stu osób u jakiegoś gościa. Jakie to jest psujące dla tej osoby, gdy ma tak duży wybór. I w sumie nie dziwię się, że dziewczyny potem zazwyczaj wybrzydzają. I nie podoba im się, bo ktoś napisał cześć, a ktoś nie był na tyle kreatywny, żeby zainteresować. Rozumiem to, bo przez portale randkowe dziewczyny mogą poczuć się jak księżniczki. Ich samoocena idzie bardzo mocno do góry, podobnie jak wymagania. I tutaj po raz kolejny zadam pytanie. Czy można znaleźć miłość na Tinderze? Jeśli nadal uważacie, że tak, no to też możecie napisać w komentarzu.
Ale dobra, dobra, dobra. Przejdźmy do wyników, bo odwlekam trochę. Jeśli chodzi o Tindera, przez siedem dni Michał i Jessica zdołali uzbierać tyle dopasowań. Czy to dużo? Dużo. Ale czy wystarczy na Facebooka? Napiszcie w komentarzu.
Na Facebooku Michał zebrał tyle dopasowań, ale Jessica mogłaby wygrać to wszystko sama. Tak. No i oczywiście to jest zrozumiałe, bo jakby to jest to, co tłumaczyłem, tak? Facebook Randki jest nowym narzędziem i doskonale wie, że z Tinderem może wygrać tylko przez skuteczność.
I oczywiście Facebook Randki nadal ma dużo mankamentów, to znaczy właśnie to, że nie liczy wszystkich par, czy to, że działa to bardzo topornie mimo wszystko, bo oczywiście nikt nie będzie lajkował to w taki sposób jak ja, czyli będzie po prostu napieprzał w, w jeden guzik, tak? Ale na Tinderze mimo wszystko to jest bardziej płynne. No i na Facebooku nie można swipe'ować, trzeba klikać. Mała rzecz, ale, ale wkurza.
I już na sam koniec napiszcie mi w komentarzu najgorszy tekst, jaki można napisać dziewczynie albo chłopakowi po zmeczowaniu się na Facebook Randki albo na Tinderze. I być może w następnym odcinku nawet przejrzymy te wiadomości, które dostałem do tej pory. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie. W opisie wstawiam zrzutkę na Siepomaga. Myślę, że to będzie dość fajny punkt, jeśli każdy odcinek będzie mógł chociaż przez jakiś zasięg pomóc w jakiejś słusznej sprawie, więc pomagajcie.